To, że ty masz problem, stary, z miłością męsko-męską, to tylko pokazuje, że jesteś zwykłą ciotą. Nie ma nic bardziej męskiego niż miłość dwóch mężczyzn. To jest, to jest najbardziej męska miłość, jaka istnieje. A te wszystkie osoby, co chodzą, co mają dziewczynę i tak dalej, i się z nią co, co, nie przejdzie mi. Co, co, o, nie, nie dam rady. Nie powiem. Co, masakra. Mm. Dobra, pomyślałem sobie chwilę o, o, penisach, o penisach w pupie i mi przeszło. Mam tak odbyt, kurwa, stary, już przetrzepany. Czujesz takie bulgotanie, a potem taki kurwa gulasz z dupy leci. To jest kurwa masakra, stary. Wygląda to apetycznie, bo tak gulaszowo, tak? Są kawałki kupy, kurwa, i taka wydzielinka. To wygląda trochę jak, jak, jak sos pieczeniowy. No. Powiem tak, myślę, że jakbym się szybko kurwa dowodów zbrodni tam nie, nie pozbył, yy, spływając to rurą ściekową w dół, to myślę, że jakąś konwencję kurwa naruszało a ta bomba biologiczna, nie? No. Och. Ja też tak jeździłem kurwa przez lata, stary, na desce. No ale dwa lata temu sobie Sandra Cycki zrobiła. <clears throat> Dobra, oglądamy dalej.
Na G cztery Skins skiny spadają z nieba. Natychmiastowe wypłaty na twoje konto Steam. Sprawdź sam. Wejdź na G cztery Skins, użyj kodu SERHITO i otwórz darmową skrzynkę.
Zobacz, wpisuję. Nigiri. Zobacz. Kurwa! Nie to! O, to jest takie sushi, zobacz. Eee, <laughs> nie no stary, jakby to... Kurwa, totalnie przesadziliście. No. To jest nigiri.
Daria jest już gotowa do zabiegu i z ufnością oddaje się w ręce.
Haha, ci wystawiła jej ci p***ka. Ja pamiętam, jak byłem kiedyś ginekologiem i przychodzi mój kolega, doktor Lubicz, i mówi: ty słuchaj, bo mam taką pacjentkę, normalnie ona ma ci jak arbuz. Co ty pierdolisz? Mówię, no dobra, idę zobaczyć. No patrzę, no kurwa, normalna cipka. Mówię, no kurwa, Lubicz, co ty pierdalasz, normalna cipka. Mówi, no ale skosztuj. No i rzeczywiście tak sprawdziłem i smakowała jak arbuz, no. Watermelon. Najsłodsza cipka, jaką kosztowałem, to była takiej Anity.
Stary, jak możesz mieć kurwa dziewczynę i mieć nawet dziecko z tą dziewczyną i mówić, że cipka Anity smakowała lepiej niż cipka kurwa twojej dziewczyny?
Nie, nie powiedziałem, powiedziałem, że pierwsza.
Powiedziałeś najlepsza, kurwa.
A nie pierwsza powiedziałem? No dobra, bo...
No dla Sandry możemy przyjąć taką wersję, że powiedziałeś, że pierwsza.
No, a nie, nie, bo wy piszecie, stary, że ona ma jedenaście lat, a to nie jest prawda, bo Anita teraz idzie na studia, a ja... Znaczy to, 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 było, to było z jedenaście lat temu, aczkolwiek... Nie, czekaj, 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 bo, czekaj, bo mnie wpierdolicie w jakieś kłopoty tutaj zaraz, muszę sobie policzyć.
Ale wiesz, że na studia można iść w każdym wieku, imbecylu jebany?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Dobra, tam czkankane.
Jakoś tak.
Czemu za te dziesięć złotych, kurwa? Ja pierdolę. Nie, kurwa, jakby nie jest mi wstyd za to, co zrobiłeś. Ty ci za to zrobiłem za dziesięć złotych, kurwa.
Ale wystartowałem.
Kurwa, delay start nie dostałem.
Tylko nie spierdol, Dawidek. No i właśnie tego nie miałeś zrobić, kurwa.
Jebać was, kurwa.
Ja pierdolę.
Mać, ale poszedł Bandurski.
Nie potrafię, nie potrafię.
Ale jest...
Bandura wygrał!
Lepiej wystartował, lepiej wystartował niż ja.
Pojechałem się klawiszem, widzowie.
Rekord świata, kurwa! Całe życie biegałem przez przeszkody!
Brawo!
Germany!
O, masz pływanie, kurwa. Tylko pamiętaj, że tu się pontonami nie pływa.
O! Dobra, dobra, dobra.
Tu pontonami nie pływasz jak coś.
Jak to się robiło?
Twoim starym, kurwa. Trzeba, starego trzeba przydusić, kurwa.
A, tu, ale ty... No,
Kolanem, kurwa, George'a jebanego.
no takim debilem, człowieku, tak.
George Afun, kurwa, zajebany kolanem.
Jojo, tak, Jojo to twój ojciec, kurwa, no, Jojo to twój ojciec.
I can breathe, I can breathe. Jebać Taylor Swift, kurwa, i każdą fankę Taylor Swift. Przez takie właśnie tępe kurwy, które na was kokosy zbijają. Ja nie mam do niej, kurwa, problemu o to, że jest hipokrytką, że lata tym samolotem i tak dalej. W chuj to mam, ja też nie jestem, kurwa, eko, nie? Chociaż ja nie pierdolę potem, żebyście byli eko. Ale ta rura ogłupia społeczeństwo, kurwa. Ona, ona utrzymuje taki vibe, kurwa, szesnastolatki, kurwa, zdradzonej w liceum. I nie zdradzonej, kurwa, że ktoś się, że ktoś się ten... Nie, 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 zdradzonej, kurwa, że zdradził moje uczucia. I typiara już ma pewnie, kurwa, trzydzieści pięć lat i ona nadal, kurwa, utrzymuje, kurwa, ten vibe, tą aurę tej, kurwa, zdradzonej szesnastolatki. I wszystkie mówią, o, ja tak się identyfikuję, bo, kurwa, Piotrek mi nie odpisał. Więc mnie ogólnie to bawi, nie? Że, kurwa, jakaś tam, jaka, jakiś losowy bucht, kurwa, z TikToka. Dla tych, co nie wiedzą, czym są buchty, to już pokazuję. To są buchty, stary. No, no, proszę, to są buchty. A potem możesz to zalać czym chcesz, nie? Niektórzy z masełkiem lubią, niektórzy z sosem pieczeniowym. Takie bardzo spoko danie. Takie to są kluski na parze. Więc mamy tu takiego kurwa buchta i ja się kurwa dziwię, że w ogóle ktoś daje jebanie o tego buchta. Widzowie, ona jest na takim samym poziomie zaawansowania co ja. Ja czasami jak chcę coś powiedzieć, to czytam nieistniejące pytanie z czatu. Parę razy już mnie kurwa na tym złapaliście. Bo to jest właśnie najgorsze. Bo jak czat, jak byłem przyzwyczajony do tego, że czat na YouTubie zapierdalał tak, że nikt nie był w stanie, wiesz, jak zacząłeś tam czytać, to wiesz, jeszcze delay, coś tam, piętnaście sekund, kurwa, różne rzeczy się działy na tym czacie, to nie byliście w, nie byliście w stanie mi tego kurwa wyciągnąć. Ale ostatnio, ostatnio tak jak kurwa zwolnił czat, jak coś oglądaliśmy, coś co tam odpowiadam z czatu, a ty, ty kurwo, <laughs> ty kurwa nie było pytania na czacie. No ale wiecie jak jest, nie? Ja wiem, ja wiem. Ja wiem od kogo wy są. Idziesz na stream bandy na...
Tak, dzwonili, no.
Będziesz, będziesz w Miss startować?
Tak. Uważasz, że co, że szans nie mam, czy o co ci chodzi?
Ja nic takiego nie powiedziałem.
Aha, odfrizowało ci, tak? Co, jeszcze może mi powiesz, że mam grube ręce, tak? U, u, ulane. No, no słucham.
Czekaj, wyłączę live'a. Jak jeszcze raz się tak zachowasz, to ci przypierdolę, tak jak codziennie i będziesz chodzić jak w zegarku.
Człowieku, ty się jąkasz przez to, że, że ja ci, jak, jak ja ci oddam, to potem się jąkasz, no.
Dostajesz takiego klapuna i się skończy. Wracam na live'a. No widzowie, bo ja właśnie mówiłem, że się bardzo kochamy. No. Zaraz napuszczę na ciebie mojego Rottweilera i się skończy.
Ten pies to szczeka na ciebie.
To jest mój pies obronny.
Chyba mój.
Ja idę pierwszy raz swoją dziewczynę do przedszkola odprowadzić w poniedziałek. No to wiesz, to dobrze o tobie... Co kurwa?
No, nie dziwię się, że taka reakcja pierwszy raz jest najgorszy.
Widzisz na światłach do na Audi A trzy osiem L twoja reakcja? Ja nawet nie wiem, co to jest, stary. Z natury nie oglądam się za złomami. No.
Która jest godzina?
dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem.
No, no to, no.
trzydzieści osiem, papież nadal ciepły.
Weź przestań, człowiek.
Serio, wyjechał się chwilę temu. Kurwa, przestańcie mnie pytać, czy mi papież Anusa rozjebał. No kurwa, no. Trochę szacunku, no.
Mówił przecież, że to prawda.
Dobra, kurwa Sergiusz, a możesz raz na zawsze po prostu przestać kurwa dementować to wszystko i odpowiedzieć na pytanie, wtedy nie będą się takie pojawiały.
O, odpowie, zadaj mi pytanie.
I papież rozjebał ci anusa.
Tak. Nie, kurwa, nie!
Dole.
Nie, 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 nie.
Dobra, do prokuratury, do prokuratury.
Nie, nie, nie. Przepraszam, kurwa, już zamyśliłem się, zamyśliłem się, nie.
Za ile zrobisz małpkę?
Za chwilę.
Jest firma Ponar Wadowice, pięćdziesiąt lat doświadczenia w branży, pięćdziesiąt lat doświadczenia w branży. Podzespoły do armatohaubic Krab, system Poprad czy bojowy wóz piechoty.
To haubice, Wadowice, ja nic nie mówię, ale jak, jak graliśmy w grę i ktoś krzyczał, że przypierdolił Janem Pawłem, to było o, co ty mówisz, kurwa i tak dalej. Ja nic nie mówię, ja wiedziałem. Nie no, to tak jak już mówiłem, no jakby możemy przestać jakby dawać możliwość wypowiadania się ludziom, którzy biorą chuj do dupy. I tyczy się to zarówno Gimpera, jak i kobiet.
Dominik przesyła dziewięć złotych.
Jakby wiesz, o co chodzi, nie?
Mlecik na
Jakby kogo wysłuchacie, stary?
Sound resumed.
Halo?
Ale jest przypał lekki, bo podobno Boxdel wie o tych dziewczynach, z którymi się spotykałeś i ma coś na materiale być.
Mam live'a, idioto.
W tej bitwie czuję, jakbym walczył sam na trzydziestu. Dlatego
Ale mnie stąd wykreśl, kurwa. Ja mam w to wypierdolone, ty. Ja, ja zdezertowa- zdezerterowałem, kurwa, z tego wojska. Ja mogę, kurwa, być sądzony za dezercję, kurwa, ale ja już walczyć, kurwa, nie będę. No dobra, kurwa, bo jakiś tam film nagrałem, dajcie mi już spokój, no kurwa. Kto... A wy nigdy filmu nie nagraliście? Tak, tak jak mówiłem, ja jestem na liście, a nie na liście. Proszę mnie skasować.
Nitrozyniak nie miałby ze mną szans, nie? W sensie, ja jestem trochę in, innej budowy ciała, jestem w chuj ciężki.
Nie no, stary, wypierdoliłbym ci prawego prostego. Jedyne ciężkie, co by było, kurwa, to poranek nazajutrz. Wiesz, góra mówiła, moja szczęka, czy mogę poprosić jajecznicę przez słomkę? No. A jakbym kurwa odpalił, jakbym odpalił prawą nogę.
Tą lewą. Jakbym z prawej nogi cię kopnął, wysokie kopnięcie, to byś gryzł kurwa palcami przez pół roku. Zanim by ci szczękę nie dodrutowali do końca. No. Jest taka zagwozdka, czy to jest jego pindolek, czy to jest pindolek, czy to jest jakiś pindolek z internetu. Ja sobie tak myślę, myślałem dzisiaj cały dzień, jak zweryfikować, czy bardziej skontrastować y, tego pindolka, tak, żeby go komuś przypisać. I doszło do mnie, że to po prostu będzie tak proste, jak zapytanie mojej kuzynki. Bo moja kuzynka kiedyś się ruchała z Boxdelem właśnie, więc ona by mogła po prostu spojrzeć i powiedzieć, czy to jest Boxdela, czy nie. No ja nawet do niej zadzwonię. Albo nie, nie będę dzwonił, stary. Ona ma czternaście lat, więc już pewnie śpi. Bo do szkoły dzisiaj przecież wracacie. Dobra, to ja jutro zadzwonię. Co ty gadasz, co? Pies był zły? Bardzo zły był pies. Bardzo zły. Bardzo się zawiodłem. Bardzo się zawiodłem. Nie lisz mnie. Mój autorytet w tym domu k***a, nie istnieje. Ten debil k***a, liże worek. Nie wiem, Zyniu lubi lizać worek, kurwa. Siedzi, liże worek. Nie przyjdzie. Tamta się wkurwiła, ten mnie liże, jak go opierdalam. I co ja mam zrobić?
Teraz jakby wszyscy...
Ja lubię, ja lubię takie rozkminki.
Wszyscy...
Za co nie lubimy Gonciarza? A to nie jest tak, że go nie lubimy, kurwa. Stary, tu nie ma czegoś takiego, że nie wiem, nie lubimy Gimpera, nie lubimy Gonciarza, kurwa, nie lubimy Wardęgi, Boxdela, kogokolwiek. Bo coś nam zrobili, a za to lubimy tego, tego i tamtego. My tu kurwa wszystkich nie lubimy. Każ każdym gardzimy porówno. Demokracja jest kurwa wujkowa. Taki mamy ustrój, kurwa. Trochę totalitarny, ale trochę komunistyczny. Nie no, w sumie to jest komunizm, stary. Wszyscy porówno są jebani, jest kult jednostki. Kurwa, stary, my tu komunizm mamy. No i oczywiście są nadużycia władzy. Nitro ze dump do mnie mówcie. Od jutra każdy ma kurwa w domu sobie zawiesić obraz i za podpierdolenie plakatu wodza będą gorsze kary niż w Korei Północnej. A pamiętajcie, że zwarzywili tego studenta ze Stanów Zjednoczonych. Ja nic nie mówię. Naprawdę jesteś pierdolonym idioto, jaki życie utrudniał w retardzie. Po pierwsze, kurwa, celu pierdolony, kurwa. Ona kurwo, która jest tylko i wyłącznie na świecie, kurwa, bo niestety prezerwatywy piętnaście lat temu nie były takie dobre jak teraz. I twój ojciec, kurwa, otarł, kurwa, o tą, o tą, kurwa, szorstką pizdę, kurwa, twojej matki, kurwa, pękła guma, kurwa, i niestety się wylałeś. Gdzie, kurwa, zastanów do kogo ty, kurwa, piszesz, celu niedopierdolony. Jakbym ci, kurwa, liścia zajebał, to byś zrobił, to by jak Julio Verne, kurwa, osiemdziesiąt dni dookoła świata byś, kurwa, latał. Tak o. Bym cię, kurwa, celu jebany w stan nieważkości, kurwa, wprowadził. Po Armstrongu byłbyś, kurwa, drugą ekipą, kurwa, w kosmosie. Więc się, kurwa, zastanów,
Ja szukam Ona
Jest po prostu,
co ty do mnie mówisz.
po prostu, to jest tak...
Boxdel jest biseksem. Ktoś powie, o, pierdolisz coś tam, kurwa, X D, minus, minus stówka event. Nie, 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 Boxdel jest biseksem i wiem, bo mi robił loda. O, bo ja nie trafiam w dziurkę, o Jezu, kurwa, ty. Robię cosplay ciebie I R L, kurwa. Jak idziesz na balety, kurwa. Dior Sauvage pod pachę, kurwa.
To, to, on się do mnie sadzi, czy do kogo, kurwa?
Dior Sauvage pod pachę, kurwa, i tyle, kurwa.
I, i chłop tam mówi, dzisiaj damy czadu, kurwa, chłopaki, kurwa. Jeden krzywy, kurwa, drugi kulawy, trzeci, kurwa, upośledzony, kurwa, idą podbijać miasto. Każda dziewczyna im mówi, że mają wypierdalać, a oni kończą, kurwa, balet i mówią tak. Panowie, słabe dupy dzisiaj były. I potem idą do pijani wódki, kurwa, i piwa i piją, kurwa, żubrówkę, kurwa, do piątej. I krzyczą, że jebać suki i śpiewają, pijemy za lepszy czas. Ale lepszy czas nie nadejdzie, kurwa. Tak jak mówię, jeden krzywy, drugi z zezem, trzeci kulawy, no. Kurwa, Dream Team, kurwa, podrywaczy, kurwa. Might I find someone like you, oh you to get me I I remember you say.
Dobra, kurwa, człowieku!
Jestem kierowcą i chciałem już ci wysłać moje dziesięć tysięcy wypłaty, ale po tym co wrzucałeś na story ostatnio to sorry, ale nie. No tak szczerze to kurwa, od tirowca nie chciałbym kurwa pieniędzy, bo jakby to brzmiało kurwa, jak, jak, jakby to wyglądało, jakby typ, który kurwa sra pod naczepę, kurwa wysyłał mi pieniądze, nie? To wiesz, to jest trochę kurwa jakby dziecko z Downem kurwa uczyło cię tabliczki mnożenia, no kurwa coś poszło nie tak. Ty najpierw kurwa naucz się myć kurwa ręce i nie sikać na koło, a dopiero kurwa potem wróć tutaj i mi pisz jakieś kurwa te jakieś rzeczy, nie?
Marta wysyła dziewięć złotych i Siema Nitro, chcę powiedzieć, że mega pakuje.
Nie sram pod naczepę? To a, ja wiem, kurwa, wy wszyscy tacy jesteście. Nie no, ja od tirowca niczego nie wymagam. To są ludzie, których nawet na donata kurwa nie stać, wiesz. To jest kurwa... To, to są ludzie, którzy mają trzy I Q, które pozwoliły im kurwa na egzaminie na prawo jazdy kurwa pa, y, hak rozmontować kurwa od tira, nie? Podpiąć przyczepę i kurwa pojechać dziesięć metrów przed sobą. A teraz mają się za, inteli- za elitę intelektualną, kurwa buzerują cztery ćwiartki kurwa na przerwie. Jeszcze się nie myją kurwa i szczają na koło. I strają pod naczepę i mam wyjebane, no. <clears throat> A jak ktoś ma jakiś problem, to poproszę, to poproszę mi list napisać, kurwa, z wszelkimi uwagami. To jest taka kontra na tirowca, bo oni kurwa czytać i pisać nie potrafią. A już kurwa długopisem? No. Teraz jakiś siedzi, to ogląda i mówi napisał do mnie Wronek, nie?
Elo Nitro, słuchaj, ty będziesz jutro na tym cage'u, bo kurwa, jak ty będziesz, to będzie trochę raźniej, a nie same te kurwa pedały. Więc fajnie, fajnie jakbyś był.
<laughs> Ja mu, ja mu odpowiedziałem tak.
Będę, zaprosili mnie. Nie wiem tylko kurwa, czemu mnie legendą nazywają, bo dwa razy w p... dostałem, no ale, no ale słuchaj, no zobaczymy, nie? <laughs> No to się widzimy jutro.
<laughs> Ja Wronek jest kurwa jebanym ziomem.
Nie pierdol mi o pokoleniu. Wbijam sobie w tą scenę jak Spartakus w Koloseum. Pijemy włoskie wino, grono zaufane mam. Chwile słodkie są jak winogrono, spełniam marzenia. Żyję zdrowo, ledwo pamiętam pitego jabola. Leci czas, sól na ręku, a nie wokół tequila.